To jest Boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Ewa Brodnicka, el cuatro de octubre te voy a demostrar que yo sí tengo con qué ser campeona del mundo. Nos vemos en Polonia.
Ewa Brodnicka, mistrzyni świata Federacji W B O. czwartego października zmierzy się z Soledad Matthysse, byłą mistrzynią świata W B A i W B C. Ostatnią walkę wspominam fantastycznie. Wygrałam, zdominowałam rywalkę technicznie.
Teraz dobra kombinacja trzech ciosów prostych w wykonaniu Brodnickiej. Wszystkie celne.
Kiedy ogłaszają moje zwycięstwo, nie jestem w stanie wytłumaczyć euforii, zadowolenia, ekscytacji, jaką wtedy czuję. Jakby cały świat leżał u moich nóg.
W przypadku Ewy Brodnickiej wszystkie oczy będą skierowane na Częstochowę czwartego października, bo wiele osób jej życzy dużo dobrego, ale też jest wiele osób, którzy chcieli, żeby się potknęła. Dlatego myślę, że Ewa pokaże w Częstochowie swój upór, charakter i dążenie do celu.
czwartego października gala tymex Boxing Night w Częstochowie i moja czwarta obrona Mistrzostwa Świata.
To jest Boks wspiera firma Nikko Sport Polska, producent rękawic i akcesoriów do treningów sportów walki.